Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam, niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
A kto
A mi nie wypije, niech się pod stół kryje. Kto z nami nie wypije?
Dawaj na siebie teraz!
Niech żyje nam kto?
Dawaj! Dawaj na siebie teraz, man.
Buziaczek!
Ale głupki.
Jaki wstyd! Nie, nie dodawaj tego na fejsa.
Dawaj, ja wam poleję, men.
Lej, man.
Mi polej, bo ja już, wiesz, urodziłam się w tym momencie.
Okej. Dawaj na siebie też, man. Daj, ja to zrobię. Ja to ogarnę.
Ja już jestem najebana. Patrz ile flaszek.
Zlejemy!
Ej,
Daj!
Złóż życzenia dadzę.
Nastazja!
Dagu, życzę ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyś sobie wymarzyła wszystko, żebyś miała laskę fajną.
Zobacz, patrz ile wypiłyśmy już barmańskich jebana. Zobaczysz na fejsa, to fajnie
Trzymaj to!
I żebyś miała kolesia
będzie laskę fajną.
O.
też fajnego. Się nie bądź! I żebyś sobie wszystkiego, czego chciała, pragniesz, sobie namarzyła. Kocham cię.
Dziękuję.
I żebyś ci w końcu minetkę zrobiła!
Nastazja nie!
Ale ja nie chcę publicznie.
Nie ma życzeń, nie ma życzeń.
Publicznie.
Dobra, dobra, wyłączam, wyłączyłam.
Nie publicznie? Dobra.
Daguś.
<laughs>
Wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia.
Dobra, nie rób mi tak w włosach.
Ej, wyłącz kochany.
Zdrowia, szczęścia, miłości.
No.
Dużo seksu, mało dzieci.
To mi życzyłaś już. Ej no, moje włosy.
No, no i w ogóle pieniędzy.
Nie mam.
Wódki dużo.
No wódki dużo to, no i w ogóle,
No, dużo wódki.
Wódka nie!
No.
i w ogóle, i w ogóle to I
Hyzia, ty czego jej życzysz?
Te włosy.
słyszysz? I pamiętaj, że cię kocham.
Teraz Hyzia podnosi
Hyzia, dawaj!
Nie, ja się wstydzę.
Hyzia!
Nie, ja się wstydzę. Ja nie mogę wstydzić.
No składaj jej te życzenie.
Nie, bo ja się wstydzę.
Czekaj, nabiję się.
Przy kamerze ja się wstydzę.
A dupa się wstydzisz.
No, poważnie. Da się skleić później filmik?
Nie, nie mam jeszcze takiego Photoshopa.
Ej, no to weźcie to ogarnijcie. Hello.
A to ogarnę.
Bo ja wolę nie, ja publicznie się wstydzę. Ja jestem wstydliwa w ogóle osoba.
No, tu jest.
Dobra, teraz ja, kameruj mnie.
Pamiętaj, że cię kocham.
Ja, kameruj. Kochanie, wszystkiego najlepszego.
Bliżej!
Ej, kurwa, patrzę na nią.
Mówię do ciebie!
No ale nie dawaj mi ręki, będę płakać.
Wszystkiego najlepszego.
Rzuć od razu lizańsko.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyś się w końcu ze mną przespała. Żebyś, żebyś mnie w końcu przeruchała. Żartuję, nie no, kocham cię.
Dzisiaj.
Mua. Dziękuję.
Ja nie mogę, no, ja się wstydzę, kurwa.
No Hyzia, dawaj.
Nie, bo ja się wstydzę.
Ej, ej, tu leży jeszcze jedna, ej, tu już leży jeszcze jedna.
Dobra, bo będę płakać.
Nie, wyłączcie to po prostu, bo...
Dobra, wyłączam, patrz. Kameruję już. No kto kameruje?
No mnie kurwa, nie?
O!
Te lesby, te lesby.
Ej!
Teraz mi powiedz tak po cichu.
Dużo wódki,
Patrzcie to.
Ej, trochę tego poszło, nie?
Ja.
Kurwa, ile my tego wyjebali!
Ciekawe, co napisała, bo ja napisałam, że właśnie urodziny
O!
Ile tego jest?
mam.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jebana, jakie życzenia dostałam od niej.
Ej, tu jest Johnny Walker mu.
I chipsy.
Boże, no tak, dziś wtorek, skarbuś ty mój. Wszystkiego najlepszego, dużo seksu i żebyś...
Kto?
Kto to?
Kurwa, czemu każdy mi seksu życzy?
No bo widzisz, masz za mało chyba.
Bo to chwila chora jesteś.
Dużo seksu i żebyś znalazła kogoś wspaniałego na swojej
Bo chora jestem.
O!
drodze.
Man.
Kurwa!
Przepraszam.
Dużo seksu, dużo seksu z tobą!
Za co znowu? Na kolana iliśmy cipkę!
O. O, buzi.
Zaś! To podejdź tu.
To podejdź tu, yeah!
Jebany zdrajcy.
No, a.
Jebany. Dobra, nie filmuj już tego.
Chuj, chuj w cipce.
Skończ! Skończ! Skończ!
Ja tobie sama polewam, man.
Ci w oko, bo to za głęboko.
<laughs>
Daj, ja ci